Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj chyba mamy 27 maj 2024 rok. Jestem przy rodzinie pszczelej i przed poważnym zadaniem, wyzwaniem znalezienie matki pszczelej. No dlaczego będę szukał tą matką pszczelą? No, mam ochotę ją zaizolować, ponieważ to jest na zimę poszła jako najsilniejsza, piękna rodzina. Na wiosnę była nie najgorsza i coś się tu nie rozwija, coś tu mi nie gra. No po prostu, proszę Państwa, rodziny, które nie przejawiają cech rozwojowych, no trzeba jakoś diagnozować, próbować leczyć, żeby dosłownie coś z tego było w przyszłym roku, nie w tym. Na nawłóć. Może jest jakaś uparta waroza. Może jest jakaś uparta waroza i takie dziwne rzeczy się dzieją. A przeizolować. Teraz w mojej pasiece już nadchodzi okres bezpożytkowy. To może i lepiej ta matka nie będzie czerwić. Teraz zastosuję inną technikę w szukaniu matki. Szybko podsuwam ramki, aby nie zdążyła mi usiąść na ostatniej ścianie.
Aby mi nie zdążyła usiąść na ostatniej ścianie i zacznę od ostatniej ramki szukać. Zobaczymy. Nie ukrywam, że nawet chciałem ją wymienić. Jak to wygląda? No coś tych... O, jest matka. Proszę Państwa, i ten inny sposób w szukaniu matki się, jak Państwo widzą, potwierdził. Matka siedzi na ostatniej ścianie. Czy ją mam, czy ją nie mam, to sam nie wiem. Nie udało mi się znaleźć, matka znikła. I co dalej? Psia krew jedna. Jest matka. I znów mi znikła. Coś podobnego. Nie miałem jej na chwycie. Jest. Och, teraz już mi nie zniknie. Jest czy nie ma. No i drodzy Państwo, matka sfrunęła do ula. Coś podobnego. O Boże mój. Matka sfrunęła do ula, znów mi się wywinęła. Widziałem coś podobnego. No jestem załamany. Mając matkę na plastrze, te pieprzone rękawiczki. Te pieprzone rękawiczki. Matka sfrunęła do ula, no się sunę.
Teraz trzeba będzie dość długo odczekać, aby weszła z powrotem na plastry. No to jest tragedia, no jestem załamany. Mając matkę, dwa razy podchodząc do niej i nie wyszło. Matka jest duża. Teraz już mi na plaster nie wyjdzie tak szybko. No i proszę Państwa, tym nagraniem kończę to chwytanie matki. Schrzaniłem robotę. No i serdecznie się z Państwem żegnam.